Żeby syn miał żonę. Napisali więc czym prędzej ogłoszenie i zamieścili je w lokalnej gazecie oraz w internecie.
Młody, Przystojny, samotny, szuka żony. Wymagania. Czysta krew królewska.
Kandydatki proszone są o zgłoszenie się do Pałacu Królewskiego pomiędzy piętnastą trzydzieści a dwudziestą pierwszą, począwszy od dnia jutrzejszego.
Następnego dnia przed pałacem ustawiła się długa kolejka panien. Wpuszczano kolejno dziewczyny i przeprowadzano z nimi dokładny wywiad. Królewicz patrzył na panny, ale żadna mu się nie podobała. Wszystkie były albo za wysokie, albo za niskie, albo za chude, albo za grube. Miały nie takie włosy i nie takie głosy. W ogóle nie były takie jak trzeba. Pod koniec dnia królewicz podszedł do rodziców i powiedział.
Mamo, tato, jadę w świat szukać żony. Nic mnie nie zatrzyma.
Jedź, jeśli musisz. Tylko pamiętaj, że nie jest łatwo rozpoznać prawdziwą królewnę.
Weź to. Gdybyś miał wątpliwości, czy panna, która ci się podoba, jest prawdziwą królewną, zrób test grochem lub słoniem.
Królewicz zdziwiony wziął prezenty, wsiadł na jednego ze swoich pięknych rumaków i już go nie ruszył. Jechał, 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 aż dotarł do wysokiej wieży. Zawołał.
Hop, hop, jest tam kto?
O.
Co to znaczy o?
Początek piosenki, nie przerywaj, to się dowiesz reszty.
Śpiewaj szybciej, bo się śpieszę. Szukam królewny odpowiedniej na żonę i nie mam czas, nie mam ochoty zatrzymywać się dla każdego o.
Szukasz żony? Szukasz żony? Hmm, myślę, że już ją znalazłeś.
Królewicz spojrzał w stronę okna i ujrzał niewielką twarzyczkę.
Oto ja, twoja przyszła żona.
No, nie wiem. Wolałbym najpierw dokładnie cię obejrzeć.
Nie ma sprawy.
Królewna lotem błyskawicy wpadła wprost w ramiona księcia.
Mój wybawicielu! Muszę ci powiedzieć o jeszcze jednej sprawie. Zanim zostanę twoją żoną, muszę, musisz zgładzić złą czarownicę, a wtedy na wieki będę twoja.
Zaczekaj, zanim zacznę zgładzać, chcę dać ci prezent.
Królewicz przeszukał szybko kieszenie i wyjął ziarnko grochu.
Proszę.
A co to takiego?
Nie wiesz? Widać, nie jesteś mi pisana.
Zasmucony królewicz wskoczył na konia i odjechał. Po pierwszej porażce królewicz jechał bardzo przygnębiony. W drodze miał nieprzewidziane atrakcje.
A dokąd się tak pan kierowca śpieszy?
Szukam żony.
Bidula. Dokumenciki proszę. Marian, wypisz pan blankiecik. Sześć piętnastami.
Szerokiej drogi i wolniej, panie kierowco.
Królewicz mimo kary nie zniechęcał się. W końcu dojechał do Szklanej Góry. U jej stóp siedział siwy starzec.
Witaj, królewiczu. Oczami swej mądrości widzę, że przybyłeś uwolnić królewnę z tej oto szklanej wieży. Ostrzegam cię jednak, to zadanie bardzo trudne nawet dla największych śmiałków. Jeśli yy, góra jest stroma i śliska, jeśli chcesz uwolnić królewnę, musisz...
Wcale nie chcę. Szukam królewny odpowiedniej na żonę, a nie będę mógł się ożenić, jeśli najpierw zginę. Musi poczekać na kogoś innego.
Królewicz nadal jechał, jechał, jechał. Po jakimś czasie dotarł do śpiącej królewny. Słychać było z daleka jej chrapanie, ale nie brzydka była. Królewicz próbował wręczyć jej ziarnko grochu, lecz ona w ogóle nie reagowała. Spała dalej, jak gdyby nigdy nic.
Przepraszam. Halo?
Królewicz lekko poirytowany wzruszył ramionami i pojechał dalej. Zmęczony królewicz postanowił odpocząć i posilić się. Zatrzymał się w swojej ulubionej restauracji.
Czy mogę pomóc? Poproszę to, co zwykle.
Do kitu z tym wszystkim. Jeżdżę i jeżdżę, żadna królewna nie nadaje się na moją żonę. Jestem, wracam do domu. Jestem taki zmęczony, że ożenię się z każdą królewną, która zdepte z grochem. Niechby to miała być pierwsza, lepsza, podrzędna królewna.
Zgadzam się.
Bumknęło coś cichutko u boku królewicza. Tak cichutko, że on sam tego nie usłyszał i wrócił do domu. Wieczorem, gdy matka królowa oglądała kolejny odcinek swojego ulubionego serialu, a ojciec król przeglądał ogłoszenia matrymonialne w internecie z nadzieją, że znajdzie odpowiednią kandydatkę na synową, do bram zamku ktoś zapukał. Królewicz pobiegł otworzyć.
Jestem, dawaj ten groch, mogłem cię tyłu i choćby zaraz.
Królewicz zbaraniał tak bardzo, że bezmyślnie podał żabie groch, a ona plask mlask pożarła go. Wtedy zdarzył się cud. Żabia skórka opadła i oto przed królewiczem stanęła prawdziwa królewna. Niczego sobie dziewczyna. Królewicz ożenił się z nią i żyli długo i szczęśliwie. Tak szczęśliwie, jak to się nie tylko w bajkach zdarza.